Blisko tygodniowy turniej zostanie rozegrany w Obornikach w województwie wielkopolskim. O organizację finału ubiegał się również Chrzanów, ale Związek Piłki Ręcznej w Polsce wybrał kandydaturę klubu z Obornik.
Organizacja takich zawodów jak finał Mistrzostw Polski to jest jakiś prestiż dla miasta. Duże wydarzenie, na pewno byłoby sporo kibiców, spore zainteresowanie. No i świetna promocja dyscypliny tutaj u nas w mieście.
W finałach weźmie udział 8 najlepszych zespołów juniorskich z całej Polski. Początkowo będą one rywalizować w dwóch grupach na zasadzie każdy z każdym. Na tym etapie rozgrywek PMOS Chrzanów będzie się mierzył z gospodarzem zawodów Spartą Oborniki oraz MTS-em Kwidzyn i Kusym Szczecin. W drugiej grupie o awans do półfinałów powalczą ASPR Zawadzkie, Orlen Wisła Płock, Vive Targi Kielce i Śląsk Wrocław.
Dwie grupy są wyrównane bardzo. To są zespoły już, które często bywają właśnie na tym szczeblu rozgrywek, czyli dosyć doświadczone, dobrze przygotowane, wyselekcjonowane, dlatego też z dobrymi warunkami fizycznymi. No ale nie boimy się nikogo, jedziemy tam walczyć.
Chrzanowianie są zespołem typowanym do awansu z grupy, a co za tym idzie miejsca w najlepszej czwórce zawodów. Szanse są na to duże, ponieważ juniorzy PMOS-u wystąpią w swoim najmocniejszym składzie.
Na szczęście te choroby, które nas dręczyły w półfinałach, to już są poza nami, bo wszyscy są zdrowi. Natomiast kontuzji doznał niedawno Tomek Solarski, skręcił kostkę, no i tutaj znak zapytania, czy w ogóle z nami pojedzie, dowiemy się, myślę, jutro.
Na turniej w Obornikach pojedzie 16 zawodników z Chrzanowa, którzy reprezentowali PMOS w ćwierćfinale i półfinale.
Trzech bramkarzy pojedzie, plus 13 zawodników z pola. No ja myślę, że ta kadra wystarczy na ten turniej, bo tam 5 meczy mamy do rozegrania. No wziąłbym więcej, no ale mamy ograniczone miejsca w autokarze przede wszystkim. No, dlatego też ubolewam nad tym, byłby większy autokar, zabralibyśmy 17 zawodników, czy nawet 18.
Pierwszy mecz w finałach podopieczni Leszka Wójcika rozegrają już w poniedziałek. Na początek czeka ich starcie z gospodarzem turnieju Spartą Oborniki.